Witam na kanale Retrownia w nowym odcinku pogadankowym. Wracamy sobie tymczasowo do serii o gierkach przenośnych LCD. Dostałem po raz kolejny od Daniela Lubawskiego trzy kolejne konsolki przenośne, także możecie się spodziewać jeszcze dwóch odcinków oprócz tego. Ja tutaj dzisiaj chciałem Wam przedstawić konsolkę troszeczkę nowszą niż te, które występowały już u mnie, chociaż tak naprawdę w tym roku ta konsolka będzie pełnoletnia, więc już w sumie ciężko powiedzieć, że ona jest nowa, ale no musicie przyznać, że design po prostu tej konsolki jest wyśmienity i ja jako gadżeciarz, który lubi różowe rzeczy, to po prostu się od razu w tym zakochałem. Teraz sobie chwileczkę w to pogramy, poopowiadam Wam co i jak, skąd ona się wzięła, kiedy ona się wzięła. No i wszystko Wam opowiem, także zapraszam. Konsolka ta o wdzięcznej nazwie Disney Princesses Pinball to kolejna już gierka przenośna LCD, o której Wam dzisiaj opowiem. Została ona wypuszczona na rynek przez firmę Zizzle w 2006 roku i należy do sporej serii gierek wypuszczonych przez tego producenta, który posiadał licencję na wiele znanych franczyz, które teraz widzicie na ekranie. Mieliśmy m.in. Auta, Kubusia Puchatka czy inne mniej mi znane postaci. No i oczywiście mieliśmy księżniczki Disneya, więc przejdźmy teraz do nich. Jak widzicie, konsolka ma kształt nieregularnego prostokąta. Całość zachowana w fioletowo-różowej kolorystyce z nadrukowanymi elementami kwiatowymi idealnie wpisuje się w tematykę. Do tego mamy sporą naklejkę z naszymi bohaterkami. Jeśli chodzi o przyciski do sterowania, to jest tutaj coś ciekawego, czego jeszcze nie było w tej serii. Z racji tego, że ta gra to pinball, to mamy klasyczną kulkę na sprężynie, którą wystrzeliwujemy nasze piłeczki do gry. Do tego mamy dwa duże przyciski do poruszania łapkami. Warto dodać, że pod nimi są wypustki antypoślizgowe, które faktycznie spełniają swoją funkcję. Powyżej natomiast mamy 5 mniejszych przycisków funkcyjnych, takich jak włączenie i wyłączenie zasilania oraz dźwięku, przycisk resetu, przycisk startu oraz select odpowiadający za wybór trybu gry. Na tyle obudowy mamy wyjście od głośnika oraz klapkę na baterię. Aby zasilić naszą konsolkę, potrzebne są trzy małe paluszki typu AAA oraz śrubokręt.
Przejdźmy teraz do rozgrywki. Z początku ciężko mi się było odnaleźć w takim wydaniu pinballa, ale po kilku minutach zacząłem już nadążać za piłeczką. Jak to w każdym pinballu, czeka nas tutaj kilka zadań do wykonania. Jako że nigdy nie byłem za dobry w pinballe, to głównie starałem się odbijać piłeczkę i obserwowałem, co się dzieje. Z tego, co zauważyłem, to z lewej strony mamy trzy róże, które musimy uwolnić spod szklanych kloszy. Po ich zbiciu otrzymujemy drugą kulkę, więc robi się wesoło. W którymś momencie otwiera nam się brama na górze, przez którą jak przelatujemy, to pojawiają się gwiazdki nad zamkiem. Do tego również mamy w lewym górnym rogu jakiś latający dywan oraz z prawej strony kilka elementów, w tym dynie, których działania niestety nie rozgryzłem. Standardowo, jak to we flipperach, mamy tutaj trzy szanse, zanim gra się skończy. Dodatkowo za całą rozgrywkę są nam naliczane punkty, więc można wyniki zapisywać i rywalizować z innymi. W konsolce mamy również tryb dla dwóch graczy, w których możemy grać z drugą osobą naprzemiennie. I na koniec warto dodać, że sama rozgrywka wzbogacona jest efektami dźwiękowymi, choć w mojej ocenie są one zbyt głośne, żeby komfortowo móc sobie w to pograć, ale oczywiście można je wyłączyć.
No i na koniec dajcie mi znać, czy podoba Wam się taka oto konsolka. Dla mnie ona jest świetna. Jako że jestem księżniczkiem, to po prostu bawiłem się na niej wyśmienicie. Dajcie znać, czy może widzieliście, może macie coś takiego u siebie w kolekcjach. Tak naprawdę z tej serii jest dużo rzeczy, więc jest spora szansa, że coś u Was się znajduje. Także to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!